Hej, super, że jesteś. Na końcu nagrania pojawi się ogłoszenie kryminalne, czyli coś, do czego zdecydowałam się odnieść. Dotyczy ono angielskich cytatów, więc jeżeli bierzesz je za integralną część tego podcastu, to spokojnie możesz zakończyć słuchanie po historii, którą dziś opowiem. Dam Ci oczywiście znać, że to czas ogłoszenia. Po wypowiedzi Stavrosa będzie też ważna uwaga odnośnie kolejnego odcinka. Jako że w momencie nagrywania tego dobijamy do tysiąca subów, za co bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Napisz, czy masz ochotę na jakiś odcinek specjalny i co miałoby to być. I zanim zacznę, pozdrawiam wszystkich Januszy. Mam nadzieję, że nie obrażacie się na mnie za to kolokwialne sformułowanie, którego czasami zdarza mi się użyć. Greckie wakacje. To zawsze kojarzy się miło. Wakacji w dżdżystej Anglii natomiast nikt sobie nie wyobraża. Dzisiaj przeniosę cię właśnie z Grecji do Wielkiej Brytanii, a odcinek dedykuję teściowym. Styllou Pantiopous Christofi urodziła się w roku dziewięćsetnym w greckiej części Cypru, wówczas nadzorowanej przez Wielką Brytanię. Niewiele wiadomo o wczesnych latach kobiety. Dorastała w małej, odizolowanej od świata wiosce, gdzie każde zwady załatwiano w gronie rodzinnym, a w przemoc domową nikt się nie wtrącał. Tak jak to, co dzieje się w Vegas, zostaje w Vegas, tak tutaj, cokolwiek działo się w wiosce, tam właśnie zostawało. A nieraz były to kwestie, które reszta cywilizacji uważałaby za niewłaściwe. Styllou nie otrzymała pełnej edukacji, ale w tych latach nie było to nic nadzwyczajnego. Wyszła za mąż za jednego z najbiedniejszych mieszkańców wioski i urodziła syna. Małżeństwo nazwało malca Stavros. Rodzina utrzymywała się z maleńkiego gaju oliwnego. Pewnego dnia w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Styllou została aresztowana pod zarzutem zamordowania swojej teściowej. Nie wiadomo, o co pokłóciły się kobiety, ale kłótnia była tak zaciekła, że teściową znaleziono zamordowaną płonącym polanem. Ktoś wepchnął jej palący się kawał drewna do gardła.
Niektóre źródła mówią, że była to pochodnia. Ponieważ, jak wspomniałam, w wiosce prawo i normy były zgoła inne, Styllou została uniewinniona. Niestety źródła nie są zgodne co do powodu takiego wyroku. Podaję natomiast dwie możliwości. Pierwsza, zwyczajnie tego nie zrobiła i była niewinna. Druga, zrobiła to, ale została sprowokowana do tego czynu, w związku z czym zasądzenie jej jakiejkolwiek kary byłoby niewłaściwe. Czas mijał, rodzina nadal mieszkała razem, a gdy Stavros dorósł, postanowił przenieść się do Nikozji. Tam podjął pracę kelnera, a zarobione pieniądze odkładał na wyjazd i poszukiwanie lepszej przyszłości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku udało mu się zaoszczędzić wystarczająco dużo, by wyjechać do Wielkiej Brytanii. Postanowił osiedlić się w Londynie. Szybko znalazł pracę w Café de Paris, prestiżowym wówczas lokalu nocnym na londyńskim West Endzie. Dokładnie jako osoba serwująca wino. W końcu poznał pracującą w sklepie odzieżowym niemiecką modelkę Hellę Dorotheę Bleichner. Ożenił się i wiódł szczęśliwe życie przy South Hill Park jedenaście w Hampstead. Małżeństwo doczekało się trójki pociech. Po jedenastu latach rozłąki Styllou Christofi postanowiła odwiedzić syna i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku pojechała do Londynu. Życie tam było zupełnie inne od tego, które znała z Cypru. Nie podobało jej się to. Nie potrafiła zaadaptować się do tej nowej dla niej rzeczywistości, a swoje niezadowolenie i frustrację zaczęła przelewać na synową. Była wściekła, że jej wnuki wychowywane są jak typowe angielskie dzieciaki, a nie według ściśle określonych zasad greckich. Do furii doprowadzał ją fakt, że w rodzinie brakuje greckich tradycji. Dlaczego jednak wyżywała się za to na niemieckiej synowej, a nie na greckim synu? Logika, nie? A wyżywała się na Helli cały czas. Krytykowała wszystko, co robiła synowa, zwłaszcza to, jaką matką tamta była. A gdy tylko coś poszło nie po jej myśli, coś jak oryginalne cytaty dla niektórych słuchaczy, to wpadała w istną furię i fochy jak małe dziecko, któremu nie kupi się lizaka. Szczęśliwe dotąd małżeństwo Stavrosa i Heli miało dość.
Kobieta była już na skraju załamania nerwowego i powiedziała mężowi, że albo matka wraca skąd się pojawiła, albo ona zabiera ich dzieci i wyjeżdża do Niemiec. W lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku sytuacja sięgnęła apogeum i małżonkowie zdecydowali, że Styllou musi ich zostawić. Hela miała zabrać dzieciaki na małe wakacje w Niemczech, a w tym czasie on ma porozmawiać z matką i załatwić jej wyjazd. Styllou miała jednak inne plany, mordercze. Nie chciała pozwolić, by jej wnuki wychowywały się w szczęściu, spokoju, a co najgorsze, nie po jej myśli. Syn podobno porozmawiał z matką, a ta zdecydowała, że skoro jedna z nich musi odejść, to będzie to synowa. Tragedia wydarzyła się wieczorem dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Po wieczornych obrządkach rodziny i położeniu dzieciaków do spania, Stavros ubrał się i wyszedł do pracy na noc. Trzydziestosześcioletnia wówczas Hela krzątała się w kuchni. Matka mężczyzny weszła do pomieszczenia i ciężką szuflą do popiołów uderzyła synową w tył głowy. Uderzenie było silne i w efekcie ogłuszona kobieta straciła przytomność. Następnie Styllou klęknęła obok synowej i udusiła ją apaszką. To jednak też jej nie wystarczyło, więc zdjęła obrączkę z palca martwej kobiety, a ją samą zaciągnęła do ogrodu. Następnie oblała ciało parafiną i podpaliła. John Young w tym czasie wyprowadzał psa na spacer. Od razu zauważył płomienie w ogródku sąsiada. Było około północy, więc to nie czas na ognisko. Podszedł do płotu, by przyjrzeć się dokładniej i zobaczył, co się dzieje. Zobaczył, że to nie przypadek, a celowe działanie Styllou, gdy ta jeszcze wznieciła większe płomienie. Niewiele sobie z tego jednak robił, bo zwyczajnie myślał, iż kobieta podpaliła manekina. Do głowy by mu nie przyszło, że można tak postąpić z synową i matką jej wnuków. Dodatkowo uznał on, że to bardzo rozsądne, iż ktoś nadzoruje taki ogień. Jednak nadzór na nic się zdał i płomienie szybko wymknęły się spod kontroli. Styllou zdecydowała się pobiec do sąsiadów. Była pierwsza w nocy, gdy państwo Burstow wracali z restauracji i natknęli się na biegnącą Styllou. Łamaną angielszczyzną powiedziała im: proszę przyjdźcie, ogień płonie, dzieci śpią.
Sąsiedzi podążyli za nią, a gdy tylko zobaczyli, jak źle wygląda już cała sytuacja, zadzwonili po straż pożarną. Ta po przyjeździe na miejsce i ugaszeniu pożaru od razu wezwała policję. Jasno było widać, że paliły się nie jakieś krzaki czy śmieci, a ciało. Policja od razu rozpoczęła śledztwo. Od razu też znaleźli dowody na winę Styllou. Wszak w domu nie było nikogo poza nimi dwiema i dziećmi. Na ciele ofiary znaleziono widoczne ślady duszenia. Później odnaleziono także ślad po uderzeniu ciężką szuflą. W kuchni na podłodze znaleziono ledwo starte ślady krwi, przesiąknięte parafiną szmaty i gazety. W pokoju teściowej z piekła rodem znaleziono obrączkę ślubną jej synowej. Ona zaś nie potrafiła wytłumaczyć, w jaki sposób obrączka znalazła się w jej pokoju. Gwoździem do trumny Styllou okazał się wspomniany wcześniej sąsiad John. Widział przecież, jak ta podpalała ciało Heli. Choć wtedy myślał, że to manekin. Kobieta została aresztowana od razu. Przedstawiono jej zarzut morderstwa. Podczas przesłuchania powiedziała: obudzić się, poczuć swąd palenie, iść na dół, Hela paliła, rzucić woda, dotknąć jej twarzy, nie ruszać się, wybiec, ściągnąć pomoc. Powiedziała także, że to zapewne był wypadek, choć nie potrafiła wytłumaczyć, dlaczego jej synowa miałaby polać się parafiną i dodatkowo obłożyć się przemoczonymi nią gazetami. Swoją drogą w takiej właśnie gazecie znaleziono obrączkę Heli. Do czasu procesu zamknięto ją w H M P Holloway. Po trzech miesiącach, dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Old Bailey rozpoczął się proces. Posiedzeniom przewodniczył sędzia Patrick Arthur Devlin, baron Devlin, a oskarżycielem w sprawie był Christmas Humphreys. Ława przysięgłych składała się z dziesięciu mężczyzn i dwóch kobiet. Wydanie wyroku zajęło im trochę poniżej dwóch godzin. Obrońca Styllou próbował przedstawić ją jako niepoczytalną i na tej podstawie chciał uniewinnienia. Ława przysięgłych szybko jednak odrzuciła to wytłumaczenie. Została uznana winną oraz skazana na śmierć przez powieszenie.
Próbowano jeszcze apelować o łaskę, ale ta kampania się nie powiodła. Dodatkowo kobieta sama odmówiła wnoszenia o niepoczytalność, stwierdzając, że jest biedna i niewyedukowana, ale nie jest wariatką. Niektóre źródła mówią jeszcze, że syn także prosił ją, by wniosła o niepoczytalność. piątego października doktor T. Christie, główny lekarz w Holloway Prison, przebadał ją i uznał, że jest niepoczytalna, ale jednocześnie zaznaczył, że kobieta jest wystarczająco zdrowa, by wystosować oświadczenie, czy przyznaje się do winy oraz że może uczestniczyć w procesie. Doktor Christie orzekł, że kobieta cierpi na urojenia. Ten raport został przesłany do obrońcy Styllou, w efekcie czego mogła poddać się badaniu elektroencefalografem. Nie zgodziła się jednak na to. Zgodnie z prawem zwanym Criminal Lunatics Act, czyli coś, co dziś pewnie nazwalibyśmy aktem chorych umysłowo kryminalistów z tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, sekretarz stanu musiał zlecić badanie psychiatryczne osoby skazanej na śmierć. Gwilym Lloyd George zastosował się do tego aktu, w efekcie czego kobieta została zbadana przez trzech więziennych psychiatrów i zgodnie z ówczesnymi standardami prawnymi została uznana za osobę zdrową na umyśle. Według trojga lekarzy kobieta nie cierpiała na żadne schorzenia mentalne, które kwalifikowałyby ją do zmiany wyroku ze względów medycznych. dwunastego grudnia ogłoszono oficjalnie, że kara śmierci nie zostanie wstrzymana. Sześciu parlamentarzystów z Partii Pracy potępiło tą decyzję. Styllou została stracona piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, rankiem, w tym samym więzieniu, w którym ją przetrzymywano. Jej kat, Albert Pierrepoint, pokusił się jednak o komentarz w sprawie morderczyni. W swojej biografii powiedział on, że Styllou nie zdobyła sympatii i dużej kampanii medialnej, ponieważ nie była tak atrakcyjna jak Ruth Ellis, nie była tak czarująca. Według niego blond prostytutka, chodzi tutaj o Ruth, była znacznie bardziej pociągająca aniżeli starsza pani z siwymi włosami, wyglądająca trochę dziko i mówiąca bardzo ograniczonym angielskim. W egzekucji kobiety mierzącej zaledwie metr pięćdziesiąt i ważącej pięćdziesiąt trzy kilogramy asystował Harry Allen. Przy takich danych Albert uznał, że karę śmierci należy wykonać z wysokości dwóch metrów pięćdziesięciu czterech centymetrów.
Po tym, jak została powieszona, jej ciało zostało zbadane, a śmierć potwierdzona przez patologa Francisa Campsa. Była przedostatnią kobietą straconą w Wielkiej Brytanii. W skrzydle E, w oczekiwaniu na swoją egzekucję, skazana o numerze osiem tysięcy trzydzieści cztery poprosiła, by na ścianie jej celi zawieszono grekokatolicki ortodoksyjny krzyż. Spełniono tą prośbę, a sam krzyż wisiał w celi aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Zwłoki kobiety pochowano na terenie więzienia, jak to się ongi robiło. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku więzienie przeszło przebudowę, w wyniku czego groby wszystkich straconych kobiet przeniesiono i pochowano w parceli numer sto siedemnaście w Brookwood Cemetery w Surrey. Jedynym wyjątkiem była wspomniana wcześniej Ruth Ellis. Nie pochowano jej z pozostałą czwórką. Grób był nieoznakowany aż do trzynastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to ufundowana została szara granitowa płyta z nazwiskami Edith Thompson, Amelie Sach, Annie Walters i Styllou Christofi. Jak do tego doszło? Otóż w latach osiemdziesiątych parcela cmentarna numer sto siedemnaście została zakupiona przez René Weiss i Audrey Russell, którzy w latach siedemdziesiątych przeprowadzili rozległy wywiad z Avis Graydon, siostrą Edith Thompson. To epitafium Edith zajmuje centralną część nagrobka, a nazwiska pozostałych kobiet zostały uwiecznione na bokach. Epitafium głosi: śpij, ukochana. Jej śmierć była prawną formalnością. Zarówno grób, jak i miejscówka oficjalnie zostały poświęcone przez wielebnego Barry'ego Arscotta z parafii Świętego Barnaby w Manor Park, gdzie w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Edith wyszła za mąż. Stavros był wstrząśnięty i załamany morderstwem małżonki, i to przez własną matkę. Wyrzekł się jej i nie próbował wnosić o żaden akt łaski. Jedyne, co powiedział, to: nie potrafię odnaleźć wybaczenia dla matki w mym sercu. Słowo matka stało się dla mnie prześmiestwem. I cannot find in my heart to forgive my mother. The word mother has become a mockery to me. I teraz kwestia przyszłych odcinków. Dziś, kiedy słyszysz to nagranie, jestem już w domu po operacji. Niestety nie wiem, ile czasu nie będę w stanie dobrze i komfortowo mówić.
Więc może się zdarzyć tak, że w przyszłym tygodniu odcinka nie będzie. Już ten, który słyszysz w tej chwili, jest nagrany do przodu, właśnie po to, żeby cię nie zawieść. Więc mam nadzieję, że w ciągu kolejnego tygodnia dojdę do siebie i spokojnie w kolejną sobotę usłyszysz nowe nagranie.
Hej, hej. Taki szybki update. Ty słuchasz tego w sobotę. Ja w poniedziałek wyszłam ze szpitala. Jak słychać, mogę mówić, ale ledwo. Także trzymaj kciuki, żeby udało mi się nagrać jakiś bieżący odcinek do przyszłego tygodnia, do przyszłej soboty. Chociaż najprawdopodobniej wrzucę jeden, który jest nagrany w troszeczkę inny sposób, ale mam nadzieję, że wyda się równie ciekawy. Co do, co do komentarzy, to ktoś prosił, żeby było trochę szybciej. Nie wiem, czy to się uda w najbliższym czasie, ale w ustawieniach możesz zmienić sobie szybkość odtwarzania. A reszcie z Was chcę powiedzieć, że chociaż ostatnia sprawa była bardziej znana, żeby nie powiedzieć, że bardzo znana, to miałam powód, żeby ją również po swojemu opracować. I ten powód w ciągu najbliższych dwóch tygodni będzie prawdopodobnie dla wszystkich jasny. Także do usłyszenia i wybaczcie mi, jeżeli następne odcinki nie będą takie, czy tak samo nagrane jak poprzednie. Buziaki, cześć.
Na koniec ogłoszenie kryminalne. Chciałam zwrócić uwagę na jedną kwestię, która ostatnio pojawiła się w komentarzach. Są osoby, które pytają, dlaczego są cytaty w oryginale. Mam nadzieję, że zaspokoiłam waszą ciekawość, odpowiadając w komentarzach. Przy okazji tego pytania można spokojnie stwierdzić, wolałabym bez tego, albo niekoniecznie mi się podoba, ale rozumiem, że ma to jakiś cel lub że taki jest zamysł kanału. I jestem wdzięczna każdej jednej osobie, która potrafi wyrazić swoje zdanie w taki właśnie sposób. I nie sądzę, że dwa, trzy komentarze na krzyż stanowią aż taki problem. Natomiast osobom z poniższej grupy komentujących proponuję poszukać innego kanału, bez złośliwości, po prostu jeżeli tutaj się męczysz, to są setki innych kanałów. Ja nie przychodzę do twojego domu, nie mówię ci, jak masz pomalować ściany, czy na jakim łóżku masz spać. Natomiast z jakiegoś powodu, niezrozumiałego dla mnie, ty uważasz, że takie zachowanie jest w porządku. Uważasz tak, bo na takie właśnie uwagi sobie pozwalasz. Przychodzisz do nas, do mnie i innych słuchaczy i mówisz, jak mam prowadzić kanał, jak nagrywać, co mówić, a czego nie bo tak będzie lepiej. To nie jest w porządku. I zdecydowanie nie w porządku jest wymagać od kogoś, żeby nagrywał w taki sposób, jaki tobie się podoba. A już pewien komentarz o mojej narracji to jest czyste chamstwo, ale nie usunę go, bo świadczy o osobie, która go zostawiła. Na każdym filmie jest możliwość komentowania, jest możliwość dawania łapek w dół również. Te opcje nie są przeze mnie wyłączane lub ukrywane i każdy może się wypowiedzieć. A to w jaki sposób, to na to niestety nie mam wpływu. Nie jestem zupą pomidorową, nie jestem w stanie zadowolić wszystkich. Jeżeli interesuje Cię sprawa zrobiona tylko po Twojemu, proponuję zapoznać się z cennikiem usług tłumaczy i zapraszam na maila omówić szczegóły płatności. Wszystkim innym bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za komentarze, za pytania, za uwagi i za to, że doceniacie całą pracę, jaką wkładam w przygotowanie każdego odcinka, ponieważ robię wszystko sama, od wyszukiwania źródeł, nagrania, obróbki dźwiękowej, późniejszej obróbki graficznej dla osób oglądających na YouTube i przygotowania wersji pisemnej dla osób niedosłyszących lub głuchoniemych. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że sprawy nie znałaś, nie znałeś, a była interesująca i że za tydzień jednak słyszymy się ponownie. A tymczasem dobranoc.